Moje świadectwo, jeśli chodzi o Tomka Dorożałę, jest takie, że dlaczego uważam, że jest uzdrowicielem? Ja naprawdę znam wielu ludzi, którzy, że tak powiem, specjalizują się takimi różnymi rzeczami. Walczyłem z depresją już, kurde, kawał czasu. No i naprawdę chodziłem po różnych tam psychologach, psychiatrach, jak oni tam się nazywają, te uzdrowiciele, modlą się tam, wiesz, jakieś kurde fusy, nie fusy, no po prostu przeróżności. Byłem też u księdza egzorcysty takiego katolickiego, to mi tam, wiesz, słoik ogórków dał, jakąś tam paczkę makaronów i powiedzieli mi, że nie, Patryk, co ty, ty nie masz żadnej depresji, ty po prostu musisz zacząć żyć dniem dzisiejszym, nie? Ale no, kurde, no słuchaj, no myśli samobójcze się nie biorą z, z tego, że nie jesz kiszonych ogórków, chociaż coś na pewno w tym jest, tylko po prostu biorą się z tego, że gdzieś tam ta głowa nie pracuje tak jak trzeba. No i dzięki nauczaniom właśnie Tomka Dorożały, no to dużo zrozumiałem, ale też właśnie byłem raz na dotyku nieba i teraz zacząłem chodzić na taką szkołę przebudzenia, którą zaczął organizować właśnie dla takich ludzi, którzy potrzebują takiego duchowego oświecenia. No i co? A, no i od razu zrozumiałem po prostu, że taka forma nauczania jest dla mnie. Klimat jest dobry. Ludzie są też naprawdę tacy po takich przejściach, gdzie no po prostu zwykli ludzie, tacy, że tak powiem, szarzy kowalscy po prostu nie, nie rozumieją pewnych zagadnień. A, a że tak powiem, znalazłem tam, poznałem ludzi, którzy naprawdę rozumieją te zagadnienia i naprawdę jest tam fajnie. No i co? No i czuję, że depresja ze mnie zeszła, czuję więcej siły, nie muszę spać po dziesięć czy tam po dwanaście godzin. E, bardziej dbam o siebie, o swój wygląd, e, też e, o swoje, e, że tak powiem, mieszkanie i tak dalej, o samochód. Trochę bardziej, wiesz, pilnuję tego, żeby było posprzątane, ogarnięte. Mm, no, więc generalnie w dobrą stronę idzie. No i co najważniejsze, kiedyś gdzieś tam zraniła mnie kobieta i to tak bardzo, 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 no i tak powiedzmy miałem, że ze dwie takie akcje, gdzie tam powiedzmy miałem takie bolesne rozstania i ja już miałem w którymś momencie tak, że po prostu, no nie wiem, no a chyba będę księdzem, zostanę sam do końca życia i tak dalej, pójdę do jakiejś tam, e, nie wiem jak się nazywa to, co tam się księża uczą, nie, naprawdę nie mam pojęcia, sanktuarium czy coś tam, jako, jakoś taką tą nazwę mają, nie? I mówię, przyjmę śluby, będę księdzem, jak dzieci odchowam, bo mnie, że tak powiem, kobieta z dziećmi zostawiła małymi. Mm, ale mniejsza, to już jest druga historia. Mm, ale też mi złamała bardzo serce podwójnie, no bo jako mężczyznę i jako ojca dzieci, czyli głowy rodziny.
No i gdzieś tam był te, było te odrzucenie i fajnie przesłuchałem sobie taką właśnie serię nauczań Tomka, Boska Zamiana na Krzyżu dwa zero i tam było bodajże to się nazywa odrzucenie na akceptację, coś takiego. I tam był taki wątek, że Jezus też został odrzucony w pewnym sensie przez Boga, czyli przez swojego Ojca, bo cały czas do Niego mówił Ojcze, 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 nie? Tak go nazywał, a, a tam w którymś momencie, jak on umierał na krzyżu, no to tam był taki tekst typu Eli, Eli, i nie pamiętam, bo tam nie znam tego hebrajskiego, czemu ty mnie odrzuciłeś? Eli, Eli, czyli Boże, Boże mój, nie? No i gdzieś tam, kurczę, no ja też miałem takie odrzucenie i to takie potworne, że kurde, no no myślałem po prostu w którymś momencie, że w ogóle moje życie się nigdy nie ułoży. No a co, teraz jadę na ostro i też planuję swoje, że tak powiem, ewangelizację. Też, że tak powiem, od czasu tego pierwszego dotyku nieba, od tych pierwszych nauczeń, które zacząłem robić jego, no to już gdzieś tam trochę nabrałem takiej odwagi, trochę takich jaj zdobyłem, żeby po prostu otwarcie głosić między ludźmi, głosić też w internecie, gdzieś tam na swoim Facebooku takim prywatnym, nie tam z jakiegoś fake konta, czy z jakiejś tam strony pod tytułem, wiesz, nawracam, ewangelizuję teraz, nie? Tylko po prostu ja, Patryk Czupa, mam swojego normalnie Facebooka i każdy, kto gdzieś tam, nie wiem, czy można w ogóle mnie znaleźć, muszę zmienić na publiczny, bo mnie tam kiedyś jakaś, nie wiem, dziwne osoby zapraszały, ale no ja normalnie udostępniam to wśród moich znajomych i ja po prostu czuję takie powołanie, żeby po prostu głosić dla młodych ludzi, bo, bo wiem, jak bardzo potrzebują pomocy, jakie są czasy, jak szybko, że tak powiem, my, młodzi ludzie, sięgamy po alkohol, narkotyki, jak bardzo jesteśmy poranieni. Ja mówię tu bardziej o takich osobach w wieku czternaście piętnaście lat, takich wchodzących w ten etap dojrzewania, bo wiem, jak u mnie było. Teraz mam trzydzieści zaraz, a jak miałem te czternaście piętnaście, to mi po prostu był taki potrzebny, taki starszy brat, taki wiecie, taki kurde konkretny facet z jajami, który po prostu w razie czego, jak coś by mi się stało, to by przyszedł, no i wiadomo, by zrobił porządek, tak? O, to tak ładnie naz-, na-, nazywając. I ja chciałbym być też takim starszym bratem, takim powiedzmy, że e, można powiedzieć, że duchowym, który ci powie, słuchaj, młody, zrób tak i tak i zobaczysz, że będzie dobrze. A ja nie miałem takiego, wiesz, chłopa twardego, stanowczego, który powiedziałby, słuchaj, masz zrobić tak i tak, albo spadaj, nie?
Nie, nie, nie miałem takiego kogoś, miałem po prostu takich znajomych, takich kolegów, takich, taką rodzinę, że po prostu nie bardzo ich interesowało to, jak ja w tym momencie prosperuję, mając wtedy powiedzmy piętnaście, czternaście, piętnaście, szesnaście lat, a, a no po prostu chodziłem na melanże, wiecie, no piętnastoletni chłopak, kurde, przychodzi pijany do domu i wiecie, nic się nie dzieje, nie? No to trochę, kurde, nie bardzo, nie? Także mm, gdzieś tam, że tak powiem, może mój tata nie, nie dawał rady, albo tego nie, nie chciał widzieć, ale no gdyby moje dziecko tak robiło, no to po prostu by była ostra jazda i tyle. Mm, tak samo gdyby to był mój młodszy brat, który by takie rzeczy robił, no to też bym starał się jego, kurde, że tak powiem, przycisnąć, ewangelizować i tak dalej, bo nieraz jest tak, że po prostu ewangelizacja nie działa i, i miałem takiego ziomka na przykład, który po prostu dzisiaj mi mówi, słuchaj Patryk, ja już miesiąc nie walę, nie? Wiadomo czego, nie? No i słuchajcie, wpadam tam, że tak powiem, na taki kwadrat, no i patrzę, a on takie oczy, mordą tak rusza. Ja mówię, co brałeś, nie? Nie, nie, ja mam flashbacki, nie? Podszedłem, dostał tam ze dwa liście. No i co? No i trzy miesiące później się dowiaduję, że czemu się nie odzywa, a się okazało, że on jest na odwyku, więc czasami jest po prostu taka sytuacja, że, że ty nie możesz podejść i komuś po prostu, wiecie, że tak powiem, wkładać nie powiem czego do czego, tylko po prostu nieraz trzeba podejść i powiedzieć, słuchaj bracie, ja cię kocham, ale ty tak nie możesz dalej żyć. I po prostu mu, że tak powiem, zasunąć tego liścia czy coś tam, potrząsnąć tym chłopem, że on by on po prostu, czy ta kobieta, żeby on po prostu przeżył szok, że jak będzie dalej tak robił, to po prostu skończy w rynsztoku i tyle. I się po prostu nie bać tego robić. I takie jest moje zdanie, że no są takie czasy, jakie są, e, ludziom się po prostu poprzewracało, nie powiem gdzie. Mm, jest po prostu wygoda, nie mamy czasu, żeby, że tak powiem, kontrolować swoje dzieci w stu procentach, e, swoich braci, każdy ma jakieś tam swoje życie prowadzi. Mm, no i co? No jak każdy prowadzi swoje życie, to nie skupia się tak na życiu innych i w sumie z jednej strony to jest dobrze, bo ja bardzo mało znam ludzi, którzy plotkują na temat innych ludzi, bo ja bardzo nie lubię plotkarstwa. Ja tylko jak mówię o drugim człowieku, to się staram mówić dobrze, no chyba że naprawdę, no chyba że to jest w formie ostrzeżenia, że słuchaj, nie idź do roboty do tego chłopa, bo on oszukuje ludzi na pieniądze, nie? No to, to, ale to są takie, wiecie, skrajne przypadki, gdzie tam powiedzmy, albo nie idź do tego lekarza, bo, bo to jest guła i po prostu ci zrobi krzywdę, zamiast ci dobrze zoperować kolano, nie?
Tak przykładowo, no ja dostałem takie ostrzeżenie i nie poszedłem na tę operację, nie? No, więc to też trzeba brać pod uwagę, jak ktoś ci po prostu perfidnie cię ostrzega yy, oko w oko, nie tam, że ty się dowiadujesz z internetu, że yy, nie wiem, Jan Kowalski to jest bardzo zły ortopeda i nie wolno do niego chodzić, bo zamiast ci wyprostować stopy, to on ci je skrzywi, nie? To nie o to chodzi, tylko chodzi o to po prostu, że jeśli ktoś faktycznie e, twarzą w twarz ci mówi, e, kiedyś taki chłop mi mówi, na, że tak powiem, jeszcze na budowie pracowałem, e, bo on był magazynierem e, i mówi, słuchaj, u nas na sorze jest taka sytuacja, opowiada mi, spadłem kiedyś z drabiny, e, złamanie otwarte, rozumiesz, tam jakieś kostki, kawałki wystają, wiesz, ostro było, ostre złamanie. I mówi, trafia na S O R, trafia do ortopedy głównego, nie mogę wymienić z imienia i nazwiska i nie mogę powiedzieć, gdzie to jest, bo nie chciałbym być oskarżony o tego, że tak powiem, o zniesławienie czy coś takiego. No i co, mówi, chłop podchodzi, grzebie mu tam kombinerkami, bez żadnych rękawiczek, bez niczego. Przyniósł jakieś kombinerki, grzebie mu w tym kolanie. No i co później się okazało, że chłop ma e, gronkowca złocistego, a gronkowcem złocistym się nie zarazisz tak, o, wiesz, e, na ulicy. To gronkowiec złocisty to przynoszą lekarze. No i jak się okazało później, mm, później wyszło tak, że no, że ten człowiek chciał złożyć pozew tam przeciwko temu facetowi, który zaraża tym gronkowcem złocistym, temu lekarzowi. No i chciał wziąć jakiegoś niezależnego lekarza, ale okazało się, że ten niezależny lekarz wiedział o tym, że ten chłop zaraża gronkowcem, ale powiedział, ej, ja tu nie będę wymieniał z imienia i nazwiska, a wymienię, wymyślę nazwisko, panie Maćku, ale pan Jan Kowalski, ten lekarz, to jest mój kolega ze studiów, ja z nim w ławce siedziałem, ja na niego nie napiszę takiego pisma, że on zaraża gronkowcem złocistym w życiu, bo to jest mój ziomek. I zrozumcie to, że ręka rękę myje i tak jest wszędzie, czy to w policji, czy to wśród lekarzy, czy to wśród polityków. Ręka rękę myje. Zresztą ja jakbym miał chronić swojego ziomka, e, czy tam kogoś z rodziny, no to też nie wiem, jak ja bym się zachował. No wiadomo, że każdy chce lepiej dla swoich, dla swoich dzieci, dla swoich braci, sióstr i tak dalej. Są takie sytuacje, że no cóż, no wyszło, mleko się rozlało, nie? Jak to mówią, no ale tutaj jest na przykład taka sytuacja, że ten lekarz cały czas gdzieś tam kogoś zaraża i cały czas to mleko się rozlewa, nie? Nie powinno być takiej sytuacji. No i co? To tak mówię po prostu, że czasami, e, że czasami plotka nie zawsze jest zła, o, na takiej zasadzie, nie? I jeśli chodzi o w ogóle całe nawiązanie było do tego Tomka Dorożały, tego uzdrowiciela tam.